W 1944 roku niemieccy oficerowie postanowili zabić Adolfa Hitlera i przejąć władzę w Niemczech. Jednak Hitler przeżył zamach, a próba przejęcia władzy w ramach operacji Walkiria zakończyła się fiaskiem. Hitlerowski reżim utrzymał się i miał teraz przejść z desperackiej obrony do kontruderzenia. Niemiecki aparat bezpieczeństwa spuścił ze smyczy swoje psy gończe, które rozpoczęły teraz polowanie na zamieszanych w spisek przeciw Führerowi. Ci, którzy ośmielili się podnieść rękę na reżim, nie mogli pozostać bezkarni. Wprawdzie bezpośrednio po zamachu i upadku puczu aresztowano i zamordowano kilkuosobowe grono ścisłego przywództwa spisku, krąg osób w niego zaangażowanych okazywał się być większym, niż ktokolwiek mógłby przypuszczać. Rozpoczęły się masowe aresztowania i przesłuchania osób podejrzanych o udział w konspiracji lub jakiekolwiek powiązania z nią. W tym gronie znalazło się łącznie kilka tysięcy osób, w tym wielu generałów i wojskowych niższego szczebla, a także znamienitych postaci z kręgów cywilnych. Oskarżeni staną przed Trybunałem Ludowym, Volksgerichtshof. Jego przewodniczący Roland Freisler był wściekle zajadłym, fanatycznym nazistą, a do jego niesławnego nazwiska historia dopisze przydomek Krwawy Sędzia. Volksgerichtshof, niemiecki Trybunał Ludowy, był organem sądowniczym zajmującym się sprawami uznawanymi za zdradę stanu. W koślawej rzeczywistości nazistowskiego totalitaryzmu stał się w praktyce instrumentem politycznego terroru. W czasie swej działalności sędziowie Trybunału skazali na śmierć kilka tysięcy osób, które ośmieliły się nie być zwolennikami rządów NSDAP w Niemczech. Przewodniczący Trybunału, Roland Freisler, jako fanatyczny nazista niemal w każdej prowadzonej przez siebie sprawie wydawał wyroki śmierci. Proces osób uwikłanych w zamach 20 lipca 1944 roku miał charakter pokazowy. Nie było tu miejsca na domniemanie niewinności czy realne prawo do obrony. Były za to wyzwiska i groźby wykrzykiwane przez przewodniczącego Trybunału pod adresem oskarżonych. Znana jest wypowiedź Freislera, że chciał sądzić tak, jak osądzałby sam Hitler. Podczas procesu wygłaszał więc narodowo-socjalistyczne tyrady. Upokarzał oskarżonych, krzyczał i nie słuchał ich wypowiedzi. Przerywał je często swoim wrzaskiem. Freisler najpierw zadawał pytania, które miały pozornie służyć analizie motywów działania oskarżonych, po czym w trakcie udzielania odpowiedzi przerywał je krzykiem, wyzywając oskarżonych i obrzucając ich obelgami. Zachowały się nagrania rejestrujące przebieg procesów, które ukazują ich charakter lepiej niż jakiekolwiek słowa.
Bitte Gedacht an die vielen Morde,
Morde?
die im Inland und im Ausland passiert.
Sie sind ja ein schäbiger Lump! Brechen Sie unter der Gemeinheit? Ja oder nein? Zerbrechen Sie darunter?
Herr Präsident, auf meinem
Ja oder nein auf eine klare Antwort?
Nein.
Nein, Sie können auch nicht mehr zerbrechen, denn Sie sind ja nur noch ein Häufchen.
Oskarżonym kazano ubrać stare, zniszczone i niedopasowane rozmiarami ubrania, by wyglądali niechlujnie. Nie dano im pasków do spodni, przez co musieli cały czas trzymać je w ręku. To wszystko miało na celu psychologiczne złamanie ich i upokorzenie, odebranie wszelkiej ochoty do obrony i tłumaczenia swojego postępowania. Freisler chciał po prostu, by przyznali się do zarzucanych im czynów, dzięki czemu wydźwięk całego procesu byłby użyteczny politycznie. Proces nie miał na celu sprawiedliwego osądzenia oskarżonych, ale upokorzenie ich, zrównanie z ziemią i pokazanie, jaki los czeka każdego, kto odważy się podnieść rękę na reżim panujący w Niemczech. Oskarżeni byli jednak ludźmi nieprzeciętnymi. Działali w poczuciu wyższego celu i nie pozwolili odebrać sobie godności. Wiedzieli, że nie czeka ich nic innego niż śmierć. Postanowili więc przyjąć ją z podniesionymi czołami. Podczas przesłuchania podpułkownika Cezara von Hofackera, a prywatnie kuzyna Stauffenberga, Freisler przerywał jego wypowiedzi wielokrotnie. W końcu sam Hofacker przerwał mu słowami: Niech pan już zamilknie, panie Freisler, bo dziś chodzi o moją głowę. Nim minie rok, będzie chodziło o pańską. Gdy zaś Freisler szyderczo opisał egzekucję czekającą generała Ericha Fellgiebla, ten odparł: proszę się zatem pospieszyć, panie Freisler, bo w przeciwnym razie zawiśnie pan jeszcze szybciej niż my. Wreszcie przed obliczem Rolanda Freislera postawiono feldmarszałka Erwina von Witzlebena. Przewodniczący Trybunału rozpoczął swą tyradę od słów: Ty stary, brudny człowieku, dlaczego cały czas łapiesz się za spodnie? Witzleben również nie dał się złamać tej rozwrzeszczonej kukle. W trakcie przesłuchania powiedział do Freislera: Może pan oddać nas w ręce kata, ale najpóźniej za 3 miesiące oburzony i skrajnie wyczerpany naród przeciągnie was po brudnych niemieckich ulicach. Słowa feldmarszałka Witzlebena okazały się być niemal prorocze. Witzleben pomylił się tylko nieznacznie, przewidując los Rolanda Freislera. Ten z pewnością skończyłby przed Trybunałem w Norymberdze, gdzie alianci sądzili niemieckich zbrodniarzy. Freisler nie dożył jednak sądnego dnia. Zginął w czasie nalotu lotniczego na Berlin 3 kwietnia 1945 roku. Nalot miał zastać go urzędującego w budynku Trybunału Ludowego. Zbombardowany budynek walił się, a jedna z kolumn zmaltretowała ciało przewodniczącego. Wśród zgromadzonego przy jego ciele personelu szpitalnego padło stwierdzenie: to wyrok Boga, z którym nie ma dyskusji.
Jego ciało zostało pochowane w grobie rodzinnym jego żony, a na nagrobku nie zostało wyryte jego imię i nazwisko. Nikt nie płakał za Rolandem Freislerem.